Kornel Makuszyński, Przygody Koziołka Matołka, fragment. Wszystkie mądre kozy, by je zliczyć nie mam siły, na naradę się zebrały i rzecz taką uchwaliły. W sławnym mieście, Pacanowie, tacy sprytni są kowale, że umieją podkuć kozy, by chodziły w pełnej chwale. Przeto koza albo kozioł, jakaś bardzo mądra głowa, aby podkuć się na próbę, musi pójść do Pacanowa. A gdy wróci ten wędrowiec, już podkuty, ale zdrowy, wszystkie kozy się dowiedzą, czy to dobrze mieć podkowy. Kto ten dzielny, kto się zgłasza? Ja! Zakrzyknął w głos koziołek. Miał maleńką, piękną bródkę, a wołano nań Matołek. Czule żegnał go ród kozi, mama i sędziwy tata. A Matołek wziął tobołek i wędruje na skraj świata.